Rozluźnij ciałko. Ułóż spokojnie rączki i nóżki tak, żeby było Ci wygodnie. Teraz jest czas na głęboki oddech, na relaks, na przyjemność. Ciało się rozluźnia i staje się spokojne i miękkie. Czujesz, jak Twoje palce u stóp się rozluźniają. To przyjemne uczucie rozchodzi się w górę, wędrując przez stopy w górę nóg, jakby otulała Cię delikatna, jasna mgiełka. Uda się rozluźniają, brzuch robi się miękki i spokojny. Unosi się i opada w rytm długiego, głębokiego oddechu. Wyobraź sobie, że Twój zadowolony brzuszek się uśmiecha. Wdech i brzuszek unosi się do góry. Wydech i brzuszek opada. Wdech i brzuszek unosi się do góry. Wydech i brzuszek opada. Wdech i brzuszek unosi się do góry. Wydech i brzuszek opada. Wdech i brzuszek unosi się do góry. Wydech I brzuszek opada. Klatka piersiowa spokojna i zrelaksowana unosi się i opada. Palce u rąk robią się spokojne i miękkie. Przyjemne uczucie relaksu wędruje w górę po rączkach, aż do szyi i na twarz. Delikatna mgiełka spokoju otula cię niczym kołderka. Buzia spokojna, język i usta odpoczywają, oczy spokojne i zamknięte odpoczywają. Cała skóra na głowie i każdy włosek są zrelaksowane, spokojne i szczęśliwe.